Siemaneczko, dzisiaj wam pokażę, jak zmienić wygląd Windowsa siedem. Więc tak, musimy ściągnąć sobie program, do którego dam link w opisie i się nazywa Windows Blind. Możemy jego ściągnąć z, z programosów, z byle czego. Instalacja przebiega tak jak w każdym prostym programie. Jak już go sobie zainstalujemy, to mamy taką ikonkę. Wchodzimy w to i nam się pojawia taki program. Tutaj mamy wszystkie podstawowe skórki. Na początku będzie takie coś. I tutaj są po kolei wszystkie jakieś tam ulepszane, nieulepszane, jakieś skórki śmieszne. Windows osiem Metro i w ogóle. Dobra, nieważne. Ale jak takie no skórki nam się znudzą lub w ogóle nie podobają, to możemy tutaj, tutaj dać Get More Skins. Klikamy w to i wchodzi, wchodzi nam tutaj na taką stronkę. Wybieramy sobie jakiegoś skina, który nam się podoba. Tu mamy aż pięćset pięćdziesiąt sześć stron. Ja już swojego tu wypatrzyłem, takie coś. I klikamy download. Otwórz za pomocą Windows Blinds. I się ściąga. Takie pliczki mało ważą, także, także jest ok. Dun, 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 dun. Widzicie? A new skin has been installed. Teraz idź mi stąd, ty. E, teraz to trzeba tutaj znaleźć. Tak, to jest to. To jest to moje. I klikamy na to dwa razy. Klikamy continue. Nam się pokaże takie logo śmieszne. I trzeba czekać, bo ona się skórka ładuje. Okej, skórka mi się już załadowała. I tak, tak to wygląda. Tutaj mamy ogólnie wszystko pozmieniane, tekstury i w ogóle. Wszystko jest zmienione. Okej, to byłoby na tyle. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania. Trzymajcie się, siema.